Witam wszystkich bardzo serdecznie. Rozpoczynamy kolejny odcinek serii The Sims 4 Rodzinne Nieszczęścia. Ten odcinek zaczniemy ogłoszeniem konkursu. A więc tak, w odcinku pilotażowym serii wspomniałem o pomyśle na karierę Eustachego, gdy ten dorośnie. Pytanie konkursowe. O jakiej karierze mowa i jak wyobrażasz sobie wystrój wnętrza obiektu biznesowego, którego właścicielem będzie Eustachy? Najciekawsza odpowiedź zostanie nagrodzona kluczem aktywacyjnym do akcesoriów Domowy Kucharz. Szczegółowe opisy zwiększają szanse na wygraną. Proszę umieszczać je w komentarzu pod tym filmem. Konkurs trwa do 4 listopada do godziny 17. Wyniki konkursu 5 listopada. Nagroda zostanie wysłana w ciągu 3 dni od ogłoszenia wyników konkursu na wskazany przez zwycięzcę adres e-mail. Kontynuujemy przygodę Eustachego i Ambrożego. Jesteśmy tuż po świętach. Dom jest jeszcze w iście świątecznym wydaniu, jak widzimy. Możemy już sobie w zasadzie rozgrywkę odpalić. Lampki się jeszcze świecą. Choinka w salonie stoi. Zgadza się. Tylko oj, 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 prezentów wam kraść nie chciałem, a raczej resztek, które po tych prezentach zostały. Natomiast ten stół tutaj mi już nie odpowiada. Świeczki mogą sobie jeszcze płonąć. Za chwilę to jakoś trochę poprzestawiamy. To wam nie będzie potrzebne, bo na letnie napoje. Te świeczuszki możemy je gdzieś tu postawić. Na kominku nie ma za bardzo sensu. Co my tu mamy w ogóle w salonie? Tutaj mamy drzewka. Okej, dobra, w szkle. Dobra, postawię to na chwilę tutaj, na chwilę tutaj. To damy do naszego wyposażenia rodziny. I tutaj postawimy sobie ten stół, który stał sobie za domem, gdzie teraz reniferki stoją, bo ten był po prostu dla mnie za duży, a ponieważ choinka jeszcze tutaj będzie stała, przynajmniej przez kilka dni do Sylwestra, to sobie to tak zostawimy. Świeczuszki. Tak. Głośniczek.
Proszę bardzo. No tych świeczuszek się po prostu pozbędę, zostawimy te jedne, niech się tutaj świecą w rogu. I może przydałby się jakiś dywan pod ten stolik. Taki nieduży. Co my mamy w ogóle do dyspozycji? Zieleń, nie bardzo, to mi się nie podoba. Jakiej to jest wielkości? O, mniej więcej właśnie takiej wielkości. Myślę, że to się prezentuje fajnie z tym stołem. Wygląda nawet, jakby to był zestaw. Więc tak to zostawimy. Rozpoczynamy rozgrywkę. Zobaczymy, co tam u naszych chłopców słychać. Ambroży, ty co ty robisz? Co to takiego? Jak zwykle idziesz myszę oglądać. W ogóle, co to tu robi? Czy ty w ogóle tego dosięgniesz? Sprzątnij to proszę. Zostaw pułapkę. I pora włączyć automatyczne przełączanie. Wszystkie światła. Tutaj wygasimy kominek, ponieważ chyba... Tak, oj, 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 idziemy w bardzo zły ślad ekologiczny i niedługo tu będziemy mieli bardzo złej jakości powietrze, a tego byśmy chcieli uniknąć. Eustachy, spóźnisz się do szkoły i to już długo, więc idź proszę do szkoły. Jak zwykle ojciec cię nie nakarmi i do toalety jak zwykle pójdziesz w szkole. Piesek śmierdzi, oczywiście zawsze śmierdzą. Już mnie to nawet nie dziwi, dlatego ty tutaj pięknie zajmiesz się zwierzętami, a jak tam u pozostałych zwierząt? No zdaje się, że wszystko dobrze. Tak, Eustachy, idź. W szkole też są toalety. Ambroży sprząta. Plany mamy na dzisiaj takie. Po pierwsze, zdobędziemy za chwilę najwyższy poziom grania na pianinie przez Ambrożego. Później, kiedy Eustachy wróci ze szkoły, odwiedzimy naszych sąsiadów, czyli jego znajomych. Konkretnie pójdziemy tutaj. Tutaj mamy, jak wprowadzić rodzinę z galerii, tu już ktoś mieszka. Chyba że domy mi się pomyliły. Nie, nie pomyliły mi się. Tutaj mieszka rodzina Łopusiewicz i ich sobie odwiedzimy. Ambroży. Tak, tak. Ta mysza wraca i wraca. W końcu będzie trzeba się jej pozbyć na stałe, bo kot jej nie chce zjadać. A raczej ich, bo to któraś już z rzędu. Wygaś kominek, tak. Zmniejszmy ten ślad ekologiczny, żeby on szedł w tym lepszym, zielonym kierunku. Mamy... Bogusława Kaczyńska zastanawia się, czy zechcesz przyjść na chwilę do jej domu. Nie. Tak na święta wkurzyłaś Ambrożego i Eustachego, że nie ma mowy. Stosunki tutaj w tej rodzinie są teraz bardzo napięte. Kto tu biega? Sabinka sobie biega. Nie zimno ci w tym? No cóż, a ty, harcerzyku? Do szkoły.
Dobra, nieważne. Ambroży posprzątał, bardzo dobrze. Teraz może zacząć ćwiczyć. Poćwicz sobie, napisz może melodyjkę reklamową. Może najpierw melodyjkę, a później zróbmy ćwiczenia. Bardzo dobrze. Co ty byś chciał? Stwórz coś wspaniałej jakości. Słuchaj Amerykany. Rozmawiaj o obawach po spełnieniu pragnień. Cóż, koteczku, co tam chcesz? No już, zabieraj się za muzykowanie. Już sprawdzamy twoje postępy. Jak ci tam idzie? Pianino. Ile mamy procent? 89. Widzę, że tutaj już w skrzypce zacząłeś, ale na razie wolałbym uniknąć, żeby tego słuchać. A raczej nie chciałbym tego słuchać. Oj, pieska nie umyłeś. Jak zwykle zresztą. Nigdy się nie słuchasz, jeśli chodzi o mycie zwierząt. Tak, nie będziesz głaskał kotka. Umyjesz za to pieska. Ej, ja chcę procenty. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97. Brawo. Jeszcze troszkę. Oj, super. Osiągnięcie. Złote klawisze. Świetnie. Jestem z ciebie dumny. Najwyższy poziom. I będziesz mógł mieć awans. I nie jesteś ani wypalony, ani nie ma tutaj niczego, co mogłoby twój awans blokować. Super. Więc ty teraz za chwilę idziesz do pracy, a zanim to zrobisz, zajmij się proszę pieskiem. Najpierw psa, później praca. No, super, najpierw praca, później pies. Ambroży, jesteś niereformowalnym. Już ci to powtarzałem i będę ci to powtarzał za każdym razem, gdy nie będziesz się mnie słuchać. A korzystając, że ciebie tu nie ma, wiem, że teraz czas dnia przestanie płynąć, ale musimy zrobić coś, żebyśmy byli bardziej eko. Ja bym postawił na panele słoneczne. Panele słoneczne. Albo zróbmy inaczej. Zróbmy inaczej. Tutaj, tak. Obiekty, pakiety, życie eko. Ziemny, dachowy panel. A dlaczego nie? Aha, aha, aha.
Dachowy. No co jest? Obiekt należy umieścić na podłodze. Aha, jesteśmy za wysoko? Tak. Dobra, dobra. Raz. Ale drogie to. No ale cóż, czegoż się nie robi dla środowiska, prawda? 2, 3, 4, 5 i 6. Co my tu mamy jeszcze, żeby stać się bardziej eko... Tu mamy nawet jakiś lepszy. No nie chciałbym sobie stawiać czegoś takiego. Dlaczego te rzeczy muszą być takie ogromne i brzydkie? Słuchajcie, zrobiłem krótkie cięcie, ponieważ kupiłem jednak ten cały to coś do wody. Zielony ślad ekologiczny, bardzo dobrze. Postawiłem go tak mniej więcej w ukryciu, trochę go zmniejszyłem. I myślę, że jest w porządku. Czy Eustachy powinien zaprosić kolegę ze szkoły o imieniu Kacper? Zgaduję, że to jest brat. Zaprośmy go na chwilę i pójdziemy z bratem. Z bratem pójdziemy do naszych sąsiadów. Najpierw zadbajmy o naszego Eustachego. Tu jeszcze mamy zapiekankę. Czy my możemy zawołać na posiłek? Sprzątnij, zapakuj na nas. Ale gdzie jest Kacperek? O, idzie Kacperek. Fajnie, że odwiedzasz swojego brata. Nabije się z dorosłych. To jest zawsze świetny temat u dzieci. Wygłupiaj się. Nawiąż do elementu kultury masowej, proszę bardzo.
Tiba. Eba Emba. Tiba Baru.
A wtedy ja bym chciał, żebyś wziął sobie porcję, a później pójdziemy do naszych sąsiadów.
Baloo. Mau.
Tylko pamiętaj, bądź miły dla brata.
Durba. Lumpa. Lina. Zombo. Hey. Iba. Yamba.
No nawet powiedzmy, że jesteście trochę do siebie podobni. Po innym ojcu, dlatego są takie różnice, ale geny matki jednak są wysokie.
Beniba.
Tutaj mamy jakiegoś pana. Kusy. Cześć, Kusy. To taki smaczek dla fanów serialu Rancho. Ja jestem z tej starej dekady, więc pamiętam jeszcze serial, gdy wychodziły premierowe odcinki. Jeden z moich ulubionych seriali w polskiej telewizji. I szkoda, że się skończył na 10 sezonach, chociaż z drugiej strony po co ciągnąć coś w nieskończoność, kiedy można skończyć, gdy coś jest jeszcze na dobrym poziomie. Fajnie, że masz psa, Ambroży, jeszcze w kolejce tutaj. A ty jedz, jedz. Zachowuj się, a nie, maniery ci spadają. Zwierzaczki są zaopiekowane.
Jemy, jemy, jemy. Ej, ej, ej. Leni?
Yellow Lala
Leni? Wygłoś... Bogusława, ale ty męczysz, kobieto.
Cole Melpa
Wyrzeknę się z ciebie z tej rodziny, jak tak dalej pójdzie. Wygłoś kazanie kotkowi.
Boy Oh.
Może nas nie zaatakuje.
Skew. Oh, Gazoo!
Oj, wkurzył się. Kotek też chce jeść.
Wait, blah, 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 blah.
Leni, Leni, Leni. Wygłoś jeszcze jedno kazanie. Niech nam nie skacze tutaj po meblach.
Yo.
A że już się najadłeś?
Do, Pandula.
Czy ten kot chce zapolować na myszkę?
Lomsari.
No tak to przez chwilę wyglądało.
Oh.
Nakrzyż na kotka.
Hawaba Fippa.
Nie słucha się.
Whipter Bertna.
Oj, chyba się nie da.
Was Rissi Barul.
Nieważne. My teraz się stąd zwijamy.
Hawaba Fippa.
Idziemy do naszych sąsiadów. Weźmiemy ze sobą Kacpra. I weźmiemy ze sobą, gdzie jest nasz Alonso? On ostatnio wkroczył w etap nastolatka. To jest ten sam mały Alonso, który jeszcze niedawno był z nami w Wesołym Miasteczku. A teraz jest już nastolatkiem, ale mimo to postaram się utrzymać te relacje Eustachego i Alonso, ponieważ to są dobrzy przyjaciele i niech tak po prostu zostanie. Jesteśmy na miejscu. Tutaj mamy naszego Alonso. Odrzuć przyjaźń. Dlaczego? W ogóle co się z tobą stało? Bardzo rozgniewany. Jestem z kosmosu. Pierwszy raz to widzę. Jak ktoś może uważać, że Eustachy jest kosmitą? Przecież nigdy nie odwiedził Sixam. No cóż, zawsze musi być ten pierwszy raz. Co z nas za rodzina? Eustachy nie pojmuje, jakim cudem jest spokrewniony z niektórymi członkami rodziny. Relacje z bliskim potrafią czasami działać na nerwy. Kacper, coś ty mu zrobił? Przeproś brata, może to ty mu coś zrobiłeś. Kłóć się o to, kto jest lepszy? Opisz wymyślonego przyjaciela i dyskutuj o strategii gry. Gry zawsze łączą dzieciaki. Tak myślę. Więc ruszaj. Ej, uspokój się, Eustachy. Nie tak cię Ambroży wychował. A tutaj mamy Łucję, których już znacie, i Przemysława, którego też znacie. My sobie zapukamy do drzwi, ponieważ nie chcemy tutaj wszyscy zamarznąć. Zwłaszcza tutaj Łucja jest ubrana skromnie. Już do środka. Tam możecie się dalej kłócić. Zapukaj. Tak, idź, idź. Ale piękny piesek. Punia. Urocze imię.
Proszę, wejdź. I jesteśmy u naszych Łopusewiczów. Tutaj...
Yeah, Issa!
Ej, uspokój się już, Eustachy. Co to za rodzina, to już wiem. Stres w obecności nieznajomych, niezręczne spotkanie. Słuchaj, nie wiem, co między tobą a Kacprem zaszło. W ogóle gdzie jest Kacperek? On poszedł sobie? Nie, skup widok kamery. W błocie się tapla.
Yula!
Może o muzyce porozmawiaj z nim? No musi być coś, co was łączy. Nie może być wszystko na nie. Rób zabawne miny. Od ropucholizów? Super. Chciałbym to wykonać, ale nie na Kacprze. Myślę, że prędzej na ciotce Kaczyńskiej. O wow, wow, wow. Ty weź się nie wydłużaj, bo to jest jakieś dziwne.
Sweebo Edna.
Kacperku. Kacperku, bądź miły dla brata.
What? Mail?
Przyjazne. Pogawędka. Poznaj.
Yex.
Rozmawiaj o śniegu.
Yumba Guru? Da
Co mamy w czułości? Rodzinny całus.
Raina. Oh, Guapaluma.
Okej. Tutaj jest mama Łucji i Przemysława. Martyna zdaje się, tak? Martyna Łopusiewicz. To też jest rodzina już pokoleniowa, ponieważ Martyna jest z pokolenia drugiego, a Łucja i Przemysław są z pokolenia trzeciego.
Chuba.
Powiedzmy jej, ponarzekajmy Martynie na problemy, może ona pomoże rozwiązać ci problem z bratem skrzywdzony.
Hugar. You.
Być może czas wyleczy rany, ale na razie Eustachy jeszcze cierpi. Poczucie zranienia przez kogoś w pobliżu.
Glush. Warbajessa.
Tak, dogaduj się z bratem.
Zips Wib. Ushimozzle. Oh.
A nie, ty teraz z Martynką rozmawiasz, no tak, na problemy narzekasz. A tutaj przyszedłeś też do znajomych, więc pobrykaj sobie z Łucją przez chwilę.
Usha. Uh-huh.
Tak, a następnie Przemysław, każ sprzątać.
Kenthusglu. Numashanaiwa. Oh, Refsig. Hope Vano.
Przemysław.
Vano Lindo. Ami Biba. No.
Może poznaj go trochę bliżej, bo z Łucją się przyjaźnisz. Oj, biedny, ale on zapłacze. Pewnie dlatego, że jest już stary, a reszta jego przyjaciół to jeszcze dzieciuchy. Ale zróbmy do niego zabawne miny, zobaczymy, czy ta relacja jeszcze jest w stanie się utrzymywać.
Shimba Bawaba?
Czy raczej będzie nam spadać poziom przyjaźni.
Czy wy macie w domu coś ciekawego, jakieś gry, cokolwiek, czym można się tutaj zająć? Bo ja nic nie widzę. Ale możecie urządzić bitwę na śnieżki. To jest bardzo dobry pomysł. Tylko może nie tak konkretnie tutaj. Tu gdzieś był taki park. Tu jest taki park. Urządź bitwę na śnieżki. O, zrób... Nie, nie, nie. Urządź bitwę rzeczywiście. Z Przemysławem możemy... Tak. Czy kogoś brakuje? Chyba nie. Będziemy się bić śniegiem. Może wtedy zaczniesz się z bratem szanować, jak jeden drugiego śniegiem pobije.
Orbitate. Potion. Rinka?
Właśnie przyszło powiadomienie tutaj o awansie Ambrożego. Mamy najwyższy poziom, zarabiamy całkiem nieźle, pracujemy teraz tylko przez 4 dni w tygodniu, w tych samych godzinach, ale mamy niedzielę, poniedziałek i wtorek wolne. Super. Bonus całe 5000 i gitara z autografem Rocka. Nie możemy na nią spojrzeć w tej chwili, trudno. Kacperek, co ty się zrezygnowany odchodzisz? My się tu bić śniegiem będziemy. To dla ciebie specjalnie. No ale trudno tutaj z rodzeństwem Łopusiewiczów. Eustachy będzie musiał stoczyć tę walkę. No ta już czadziej się zachciało. Nie mogłaś wcześniej? Krzaczka tu nie ma. Przykro mi.
Oh, Nerby! Joe! Luffa!
My sobie ich chwilkę pooglądamy.
No.
Biedna Łucja. To dlatego, że ruda jesteś, na pewno.
No.
A ty co?
Laffa Biba.
Coś... Ohoho, zabawka. Możemy ją sobie ukraść? Figurka. Schowaj do wyposażenia. <laughs> Brawo! Brawo, Eustachy. Przemysław oberwał. Ojejku, biedny w oko. W ogóle co ty masz za buty? Co ty w ogóle masz na głowie? Coś czuję, że będzie trzeba przyjść do twojej rodziny i cię trochę przebrać. Bo ty tak nie możesz wyglądać. To jest po prostu tragedia. Ojejku, biedna Łucja. Jeszcze ktoś pomyśli, że rodzice cię nie kochają. <laughs> Dziecko na gigancie. Walczcie, walczcie, chłopcy. Ktoś musi wygrać. Skoro jedyna kobieta odpadła, to walczcie tutaj o honor. Kacperek też odpadł i to nawet nie dotarł tutaj. Relacja wam spadła. Nie toleruje laktozy. Dobrze wiedzieć.
Oj, Przemysławie, Przemysławie, przestrzeliłeś. Ja myślę, że możemy tę bitwę zakończyć. Dajmy jeszcze Eustachemu rzucić. Oj, super. Ja uznaję, że wygrałeś. Kradnij tę zabawkę, która tam leży przy śpiącej Łucji i wracamy do domu obejrzeć sobie gitarę, którą Ambroży dostał za awans. I do domu. Jesteśmy w domu. Cóż to za dziecko? Yumi Yamashashita, coś tam, coś tam. Idź sobie. Eustachy. Toaleta. Co jest z psem? Myślałem, że znowu ucieka i zaginąć chce. Tak, idź do toalety. Weź prysznic, słuchaj. Jest piątek, ty idziesz do... Nie, najpierw toaleta, nie będziesz brał dwa razy prysznicu. Jak pójdziesz najpierw pod prysznic, potem zeszczasz się w gacie i będziesz musiał znowu brać prysznic, ty ciulu niemyty. A później byś się wyspał, bo wiesz, jutro szkoła. Dzisiaj w zasadzie już. Ojciec się tobą w ogóle nie zajmuje. Tak, Ambroży, to jest dobry pomysł, żebyś coś sobie zjadł. Czy gitarkę mamy w wyposażeniu rodziny? Tak jest. Gitarkę mamy w wyposażeniu rodziny. Ach, to jest ta lodówka, którą my na święta dostaliśmy. Ale całkiem ładna. No ja wolę tą, którą my już tutaj mamy. Sprzedam ją, chociaż... No tak, sprzedam ją sobie. Lampa stojąca to jest ta z salonu, ona nam jeszcze będzie potrzebna. Gówno? Mała kupa. Postawię ją tutaj, może ktoś w nią wdepnie, śmiesznie będzie. Czy to jedzonko da się wyrzucić i sprzedać? Nie. Postawimy to wszystko tutaj. Ambroży będzie musiał posprzątać. I obejrzmy sobie naszą gitarę. No elegancko, super. A dawno nie grałeś na gitarze, Ambroży, i nie śpiewałeś. A ja wiem, że ty potrafisz. Więc za chwilę, jak już posprzątasz i zjesz, to ja bym chciał, żebyś sobie chwilę pograł. Tak, a z okazji awansu jutro weźmiesz sobie dzień wolny. Chociaż jutro i tak jest Sylwester. Ale dzisiaj możesz wziąć dzień wolny. Weźmiemy czy nie weźmiemy? Hej, nie weźmiemy. Zrobimy inaczej. Jutro z samego rana, czyli w piątek, zanim pójdziesz do pracy, wybierzemy się do parku i zobaczymy, jak ci pójdzie granie na gitarze. Może nawet zarobimy troszkę pieniędzy i śpiewanie.
Ponieważ dawno tego nie robiłeś, a przecież to są korzenie, z których tutaj wrosłeś w ten świat muzyczny. I Ambroży wcale nie przez przypadek interesuje się muzyką tak bardzo, ponieważ ja osobiście też bardzo lubię muzykę. Sam kolekcjonuję w domu płyty z muzyką, mam ich ponad 150 aktualnie i to są różne gatunki. Od popu przez muzykę alternatywną, muzyka polska, zagraniczna oraz niemiecka, ponieważ słucham też muzyki w języku niemieckim. Później jest rock, metal, no przede wszystkim to jest rock i metal, ale tak jak mówiłem, nie tylko. Znajdą się również płyty jazzowe, akustyczne, soul. Zaśpiewaj piosenkę teatralno-dramatycznie, Kres naleśnika nam zaśpiewaj. Ale mógłbyś dojeść. Co za człowiek. Tak.
Umbwe, Sumbo
Śpiewaj sobie, śpiewaj.
Zibre,
A ja się z wami będę żegnał tym muzycznym akcentem. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Samba Yusutarm,
Jak zawsze w każdą środę i sobotę o 17:00 zachęcam Was do polubienia tego filmu, zostawienia po sobie śladu w postaci komentarza oraz zasubskrybowania mojego kanału.
Zippy
Do zobaczenia. Cześć!
Umbwe, Sabre.